Uwolnij schemat małego chłopca i wejdź w silną męską energię. Witaj. Dziś poprowadzę Cię w podróż, która pomoże Ci uwolnić przestarzałe schematy i w pełni zanurzyć się w męskiej energii. Znajdź wygodne miejsce do siedzenia. Usiądź prosto, zrelaksuj ramiona. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. W tej medytacji pozwolisz sobie na odrzucenie tego, co cię ogranicza i otworzysz się na swoją wewnętrzną siłę. Powolny, głęboki oddech będzie podróżować w głąb ciebie, tam gdzie mieszka twoja prawdziwa moc. Połączenie z wewnętrznym chłopcem. Wyobraź sobie, że stoisz w miejscu, które cię uspokaja. Może to być łąka, las lub ciche miejsce w twoim wnętrzu. Stoisz tam spokojnie, oddychasz głęboko. Teraz zauważ, że przed tobą pojawia się mały chłopiec. Ten chłopiec to ty, w twojej młodszej wersji. Przyjrzyj się, jak wygląda. Jak się czuje? Czy widzisz w nim smutek, niepokój, niepewność? Może widzisz lęki, które nosi w sobie. Lęki, które ty czułeś, gdy byłeś dzieckiem. Podejdź do niego. Spójrz mu głęboko w oczy. Powiedz mu: jestem tu dla ciebie. Jestem tu, by cię chronić.
Nie musisz już bać się ani martwić. Jesteś bezpieczny. Pozwól, aby ten mały chłopiec poczuł Twoją troskę i miłość. Poczuj, jak jego napięcia zaczynają znikać. Jego lęki ustępują. Obejmij go. Poczuj, jak się z wami rozstaje, odchodząc z wdzięcznością, zostawiając cię wolnym od przeszłych ograniczeń. Wdech i wydech. Uwolnienie żeńskiej energii. Teraz skup się na energii, którą mogłeś w sobie tłumić przez lata. Czasem, jako mężczyźni, możemy tłumić swoją prawdziwą siłę i wchodzić w energię nadmiernie uległą, pasywną, by zadowalać innych. Zadaj sobie pytanie, w jaki sposób przestałem być w pełni sobą, tylko po to, aby nie sprawić komuś przykrości. Gdzie oddałem swoją moc?
Wyobraź sobie, że ta energia, uległość, brak granic, przesadna delikatność, wychodzi teraz z twojego ciała jak mgła. Powoli z każdym wydechem opuszcza twoje ciało. Teraz zrób kilka głębokich oddechów, a z każdym wydechem poczuj, jak uwalniasz się od tej energii. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jesteś wolny. Odzyskujesz swoje naturalne, pełne mocy ja.
Wzmocnienie męskiej energii. Teraz nadszedł czas, abyś poczuł w sobie siłę prawdziwej męskiej energii. Wyobraź sobie, że twoje ciało zaczyna otaczać intensywne światło. To jest energia twojej wewnętrznej siły, odwagi, zdecydowania. Czujesz ją w swoim sercu. Czujesz ją w swoich ramionach, które stają się mocniejsze. Czujesz ją w nogach, które dają ci stabilność. Twoje ciało promieniuje siłą. Poczuj w sobie męską energię. Jest to energia, która dąży do działania. Jest to energia, która wyznacza granice. Jest to energia, która bierze odpowiedzialność. Jest to energia, która chroni i wspiera innych. Pozwól tej energii przeniknąć każdy zakamarek twojego ciała i umysłu. Oddychaj nią. Oddychaj głęboko.
Każdy wdech daje ci więcej siły, a każdy wydech przynosi większą klarowność i spokój. Teraz stajesz się tym, kim jesteś w swojej najprawdziwszej formie. Silnym mężczyzną, który zna swoją wartość. Ugruntowanie. Na koniec tej medytacji poczuj swoje stopy na ziemi. Wyobraź sobie, że z twoich stóp wyrastają korzenie, które łączą cię z ziemią. Twoja siła pochodzi z natury, ze wszechświata, z mądrości przodków. Czujesz, jak stajesz się stabilny, jak każde twoje słowo, każda decyzja płynie z miejsca głębokiej mocy. Jesteś ugruntowany, silny, gotowy na wszystko, co przyniesie życie.
Zrób ostatni głęboki oddech, napełniając płuca siłą i spokojem. Wdech i wydech. Kiedy będziesz gotowy, powoli otwórz oczy. Pozwól sobie poczuć ten stan jeszcze przez chwilę. Pamiętaj, że męska energia nie musi być surowa ani zimna. Jest to energia stabilna, odpowiedzialna, pełna odwagi i troski. Jesteś mężczyzną, który zna swoją siłę. Jesteś mężczyzną, który nie boi się być sobą. Dziękuję Ci za tą wspólną podróż i życzę Ci, abyś zawsze stał w swojej mocy i sile.